Mądrość Ojca Pio.
8 października. Pewnego dnia jeden z penitentów rzekł do Ojca Pio: Ojcze, mówi się dzisiaj, że różaniec jest modlitwą, która należy już do przeszłości, że minęła moda na różaniec. W tylu kościołach już się go nie odmawia. Ojciec Pio odpowiedział: Czyńmy to, co czynili nasi ojcowie, a znajdziemy dobro. A ów człowiek dodał: Przecież szatan rządzi dzisiaj światem. Ojciec Pio odpowiedział: Ponieważ dają mu możliwość rządzenia. Czy może jakiś duch tak sam z siebie rządzić, jeśli nie złączy się z ludzką wolą? Nie mogliśmy się narodzić w bardziej nieszczęsnym świecie. Kto dużo się modli, ten się zbawia. Kto mało się modli, ten jest narażony na niebezpieczeństwo. Kto się nie modli, jest już w niebezpieczeństwie. Kto się nie modli, ten się potępia.